Siemanko, siemanko, z tej strony Polski Bartosz i dziś znów będziemy grać w Ice Towera. Dawno w niego nie graliśmy. Ja też. Tak więc musimy sobie troszkę pograć. I ostatnio był filmik wrzucony tak kilka dni temu, ale od teraz po prostu będę częściej wciepywał te filmiki. Ups, się mi spadło. I tak, zaczął się rok szkolny. Nie wiem, jak wam idzie, ale mnie na razie dość dobrze. I jeśli ktoś chce, to mam dla was takie jedno pytanie. Napiszcie, jaki przedmiot dla was jest najgorszy. Bo moim zdaniem najgorszy to... Czekajcie, niech sobie tylko przypomnę. Najgorszy moim zdaniem to muzyka, bo nie znoszę grać po prostu na jakichś instrumentach. I napiszcie... Kurczę. I napiszcie też, jaki dla was jest najlepszy, bo moim zdaniem najlepszy to jest WF. Nie wiem jak wy, ale WF moim zdaniem jest najlepszy. Prawie mi się spadło, ale... Nie! Tylko nie to. Jeszcze. Kurczę. Tak, i w ostatnim filmiku nie podałem tego. Jak to się nazywa? Nie podałem po prostu linka do pobrania tej gry. Przepraszam was za to, ale... No nie, coś mi teraz nie idzie. Bo mi po prostu to nie chciało wyjść. Bo się zbugowało, tak powiem. Może ktoś zna te słówko. I tak, jeśli chcecie więcej filmików z innymi ludźmi, napiszcie w komentarzach. I subskrybujcie, bo jeśli będziemy mieć 10 widzów dobijemy, zrobię konkurs. Nie będę wam zdradzał o czym, ale będzie konkurs. Spróbuję o nim przypominać w każdym filmiku.
A jeśli ktoś nie wie, jak robi się gwiazdki, to po prostu musisz skakać, skakać i w końcu możesz odbić się od ściany i jak jeszcze raz potem się wybijesz, czasami od razu się udałem i potem od razu jak się znów wybijesz, to będziecie mogli zrobić gwiazdki i polecieć dość wysoko. Właśnie tak jak przed chwilą zrobiłem. Odbijasz się i jakby... No, teraz mi się nie udało, bo tu nie było. Na przykład takie coś i o. No, jedna gwiazdka wyleciała, ale coś tam było. I tak, czekajcie, jeśli dobiję teraz 50 przynajmniej, to wam pokażę coś. Sorki, że tak skaczę, ale chcę tylko tam dolecieć. O, jak spadnę już. No w ogóle kiedy spadnę, wtedy coś wam pokażę. Żeby to już troszkę było długie, chciałem. Tak, jak już byłem kiedyś młody jeszcze. No, nie to, że teraz jestem jakiś stary. Ale jak już byłem o wiele młodszy, tak z 7 lat, to tutaj normalnie sobie mogłem dojechać do 500, tak więc teraz dla mnie to jest nie powiem co. No ale ciężkie. Ciężkie czasy tym razem jest. Ło! Chyba dobiję do 200, albo przynajmniej do 150. Teraz mi coś źle idzie. Uhu. Dobra. No dość dużo się dobiło. Nie, nie, nie. I na drugiej Watch Replay, jeśli ktoś by nie wiedział, można sobie zobaczyć, jak się grało. A tam na dole piszę nazwę. Ja sobie zrobiłem Polski Bartosz i co on klikał. To do góry po prostu jest skok. Gdy kliknie się na przykład klawisz po prawej, troszkę przyspieszy, po lewej nic, na dół też nic, ale gdy do góry, to od razu leci jak szalony. Potem w jakimś momencie stopuje i znowu leci jak szalony.
I takie dziwne dźwięki są. A gdy już się chce do końca, można nacisnąć prawy przycisk. Na trzecim można save'a sobie zrobić, a tutaj w profil, to tam wszystko profil. No, zmieńmy sobie ludzika może na jakiegoś tutaj. Nie wiem, na przykład na tego. I ups. Właśnie, bo to trochę dobiłem i do tych schodków dojechałem. Uuu. Yo, yo, yo. Taki bardziej taneczny, fajne dźwięki z tyłu. Nie wiem, czy ich słyszycie. No, ale ja ich dobrze słyszę. Jo! Jo, będę nim grał. Ja będę nim grać, ale super. Okej. Yeah. Alright. Jo, jo. Ja, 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 ja. Ja, ja. Ja, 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 ja. Hop, hop. <laughs> Fajne. Good. Alright. Good, good, good. Alright, good, good, alright. Ja nim chyba dobiję do tego 500. Czyli jednak już wiem, którym ludzikiem grałem. I tak sobie właśnie ciągle jechałem, jechałem. Tylko że ciągle spację trzymałem i to tak zium, zium, zium do góry. Doskoczę i do góry. Jeszcze nie dobiłem, jeszcze nie wiem, jak wygląda na 200. Nie, kości są. Kości są na 200. Chyba dobiję do 200. Jak tak to będzie nowy rekord, chyba. Yeah. Dobiję. No, fajnie było. O, zaraz będziemy kończyć. Ostatni raz. O, o! Kurde! Nie to. Nie duję. Tak więc na tym kończymy ten odcinek. Narka!